Czołem, makaron z rosołem. Fanem latarek czołowych nie jestem, ale zdarza się używać. Postanowiłem zatem przetestować trzy najchętniej kupowane latarki czołowe do 50 zł. Na pierwszy strzał idzie latarka, a może raczej świecąca opaska na głowę. Wrażenie tuż po wyciągnięciu z kartonika, coś innego. Jest lekka i zgrabna. Cała elektronika schowana jest w gumową oprawę, co zapewnić ma wodoszczelność IPX4. Posiada 5 trybów świecenia, 350 lumenów, wbudowany akumulator ładowany przez USB-C. Główne światło ma szeroki kąt świecenia, barwa przyjemna dla oka, skuteczny zasięg do 8 metrów w przestrzeni, gdzie mamy jasną powierzchnię, która odbija światło, zasięg do 5 metrów w przestrzeni bardzo ciemnej. Strumień światła bocznego jest skupiony, barwa zimna, zasięg do 15 metrów. Niestety 1/4 światła bocznego pochłonięta jest przez obudowę. Konstrukcja latarki i umiejscowienie światła bocznego nad prawym uchem powoduje, że mamy niedoświetloną lewą stronę. Co prawda niewielki to obszar, ale na krótszym i dłuższym dystansie zauważalny. Druga latarka to X-Balog BL-006-5A. Jest największa ze wszystkich, co niekoniecznie jest zaletą. Pierwsze wrażenie: duża i niezgrabna. Ta ilość gumek, kabelków, ładowarek przeraża. W dodatku ten plastik przylegający do czoła, który ma stabilnie utrzymać oprawę z diodami, tak myślę. Na moje oko latarka wygląda koszmarnie. Po założeniu latarki czuć jej wagę i ucisk gumek. Ok, można gumki wyregulować, ale i tak czuję dyskomfort przez przylegający plastik na czole i puszkę z akumulatorami z tyłu głowy. Jak dla mnie nie jest to czołówka na dłuższe noszenie. Nie wiem skąd pomysł producenta, aby zapakować małe diody w tak dużą oprawę. Czołówka ma 4 tryby świecenia, skuteczny zasięg do 25 metrów w trybie full, czyli po odpaleniu wszystkiego, co fabryka dała.
Tak wyglądają odbłyśniki i szybki osłaniające nowej latarki. Nie testowałem jej w piaskownicy, nie zamiatałem czołówką podłogi. Nie oczekuję, że sprzęt za 41 złociszy będzie składany w sterylnych warunkach, a każdy element poddany kontroli jakości. No ale bez jaj. Latarka zasilana jest przez dwa wymienne akumulatory, które wkładamy do plastikowo-gumowej puszki. Ładowanie wtykiem DC przez zapalniczkę w samochodzie lub bezpośrednio z gniazdka. Zaślepka jest tyci-tyci, więc na pewno szybko dostanie nóżek i tyle ją widziano. Trzecia czołówka to Vayox VA0020. Wygląda ładnie, solidnie, nie bije tanim złotem po oczach jak X-Balog. Po owinięciu gumką wielkość latarki to takie prawie lekko wysuszone kiwi. Leży dobrze, jest lekka. Po dłuższym noszeniu zapominam, że mam ją na czole. Ładowana przez USB micro, ma wbudowany akumulator z możliwością wymiany, gdyby zaszła taka potrzeba, albo dla chętnego, co lubi urozmaicić sobie życie, grzebiąc w kabelkach. Posiada 5 trybów świecenia, skuteczny zasięg do 25 metrów. Ok, z piwnicy trzeba wyjść do ludzi, więc las w nocy będzie dobrym miejscem na plenerowy test czołówek.
Podsumowanie. LX200 jest ciekawym rozwiązaniem pomiędzy klasyczną czołówką a latarką roboczą. Na pewno świetnie sprawdzi się w pracach biwakowo-warsztatowo-domowych. Nie sprawdzi się do czytania książki lub czynnościach wykonywanych pod brodą wymagających precyzji. Uniemożliwia to brak regulacji nachylenia światła. Boczne światło mogłoby być ciut mocniejsze. Posiada za to sensor, dzięki któremu można włączyć, wyłączyć latarkę ruchem ręki. Vayox VA0020. Bardzo fajna, zgrabna czołówka. Również ma włącznik na ruch ręki. Jako jedyna z prezentowanych w tym filmie latarek ma czerwone światło sygnalizacyjne. Dla jednych niepotrzebny bajer, dla mnie na plus. Oczywiście regulacja światła. Skuteczny zasięg do 25 metrów, ale niewiele słabszy od X-Balog. I jeszcze jedno. Czołówka ma dwie małe stópki pozwalające na stabilne postawienie latarki na płaskiej powierzchni. X-Balog BL-006-5A. Duża, brzydka, niewygodna. Regulacja głowicy, zasięg do 25 metrów. Na plus wymienne akumulatory, które użyję w innej latarce, gdzie oryginalny aku chodzi powyżej 45 zł za sztukę. Ale ze mnie Janusz biznesu. Pod filmem linki do czołówek. To tyle, do następnego. Hej!
Muszę bliżej podejść, bo cię nie widać. Sobie wytniesz.